A więc skróciłeś żywot pierwszego z niegodziwych tyranów. Raduj się, lecz uważaj, bo nie wszyscy będą tak niezdarni. Przed nami stoją jeszcze większe wyzwania. To wąż zwabił twojego ojca w pułapkę, w której ten szlachetny człowiek stracił życie. Nadszedł dla nas czas zemsty. Oddaję ci dowództwo nad moimi głównymi siłami, abyś mógł zacząć tropić gada. Równocześnie Lord Wełnowór utworzy drugi front. Ludzie węża rozpoczęli budowę zamku w sąsiednim hrabstwie. Przepędź tę garstkę strażników, którą wąż tam pozostawił, a potem sam dokończ budowę. Duke z pewnością zapragnie odbić zamek, tak więc zorganizuj tam silną obronę.
Możesz na nas liczyć.
Strzały gotowe.
Dokąd idziemy? Już wyruszamy. Zawsze gotowi. No to w drogę.
Jakieś polecenia? Kawałek drogi.
Dokąd tym razem? O, kurwa. Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Czekamy na rozkaz. Farbować strzały. Tak? Wróg został pokonany.
O! Już wyruszamy.
Łucznicy w gotowości.
Możesz na nas liczyć.
Dokąd idziemy? Zawsze gotowi. Dokąd tym razem? No to w drogę.
Mój panie, wilki atakują.
Powiedz tylko.
Zające mnożą się w alarmującym tempie, ser. Nasze plony są zagrożone.
Tak, mój władco. Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy? Zawsze gotowi. Już wyruszamy. Pokazać. Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. No to w drogę. Tak, mój władco. Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy? Ależ to spory kawał drogi.
Potrzeba złota.
Wiadomość od twojego skryby. Ser Długoręka wyruszył statkiem do dalekich krain, aby negocjować wykup króla z niewoli.
Zawsze gotowi. Dokąd tym razem? Już wyruszamy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mój łuk będzie ci służył.
Mój panie!
Jakieś polecenia?
Mój panie, wilk, potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Nasze zapasy żywności kurczą. Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. Ależ to spory kawał drogi.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Nasz skarb pustoszeje.
Nie masz wystarczającej ilości to. Zające mnożą się w alarmującym tempie, ser. Nasze plony są zagrożone. Niewielka grupa żołnierzy węża zmierza w kierunku naszego zamku. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, mój panie, wilki atakują.
Ser. Łucznicy w gotowości.
O!
Wojska węża atakują!
Możesz na nas liczyć.
Mój łuk będzie ci służył.
Odszukać cel.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Mój panie. Jakieś polecenia? Wyruszamy. Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Za mało kamienia, mój panie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Mój panie, wilki atakują.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Tak? Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Czekamy na rozkazy. Mój panie. Ruszamy natychmiast. Wiadomość od węża.
A oto nasz mały bohater. Chyba mam dla ciebie niespodziankę.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Jakieś polecenia?
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy. Złoto wpływa do naszego skarbca, ser. Wojska węża atakują!
Dokąd idziemy?
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak? Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Jakieś polecenia? Nie mogę wycelować, ser. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Mój panie, wilki atakują.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają. Tracimy trochę pieniędzy, mój panie. Ludzie radują się na wieść o twoim małżeństwie, ser. Lord jest atakowany. Wróg został pokonany. Stan skarbca bez zmian, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak? Wyruszamy. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Wiadomość od węża.
Ach tak, czas umierać.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Potrzeba złota.
Mój panie, wilki atakują. Nasze zapasy żywności kurczą się, skarb pustoszeje.
Nasz panie.
Czekamy na rozkazy. Mój panie, wojska węża atakują. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Tak? Już tam zmierzamy.
Zawsze gotowi.
Łucznicy w gotowości.
Celować spokojnie.
Jej wysokość jest taka piękna, sir. Radujemy się wraz z tobą i twoją małżonką, mój panie.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Nie masz wystarczającej ilości. Czekamy na rozkazy. Mój panie. Jakieś polecenia? Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dokąd tym razem?
Potrzeba kamienia. Potrzeba kamienia.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych Czekamy na rozkazy.
Rekrutów, ser.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzeba nam broni, ser.
Nasze zapasy żywności kurczą się. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Złota.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Potrzebujemy więcej kamienia.
Potrzeba kamienia.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Nie masz wystarczającej ilości. Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę. Lud czci twoją osobę, panie. Czekamy na rozkazy.
Potrzeba
Trzeba nam nowych. Wojska węża atakują! Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Trzeba nam nowych rekrutów, będzie ci służył. Mój panie! Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Tak? Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Panie! Jakieś polecenia? Wróg został pokonany. Czekamy na rozkazy. Nie mogę wycelować, ser. Tak?
Za mało złota, mój panie.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie! Wiadomość od węża.
Po co tu przybywasz? Psujesz mi plany, idź sobie stąd.
Zwycięstwo!
Kiedy lud tej ziemi ujrzał, w jaki sposób powstrzymałeś siły węża, zaskarbiłeś sobie ich przychylność. Hrabstwo jest twoje.